O, dzięki Bogu, ty żyjesz. To nie jest żart. Jesteś ostatnią nadzieją. Te kapsuły, które widzisz, to są twoje życia. Masz ich osiem. Ciężko to wytłumaczyć, ale jeśli zginiesz, to trafisz do innego ciała, ale będziesz wszystko pamiętał. Te ciała właśnie znajdują się w tych kapsułach. Zostałeś obudzony tylko z jednego powodu. Bitex Company, bo tak się nazywa ta firma, robiła straszne rzeczy ludziom. Chcę pokazać całemu światu, co tutaj się działo i dzieje. Zamknąłem się w pokoju, bez jedzenia i picia. Długo nie przeżyję. Jeśli mi pomożesz, uciekniemy razem i staniemy się sławni. A firma wpadnie w gruzach. Co myślisz o takim pomyśle? Dzięki Bogu, że masz rozum. Okej. Znajduję się na samym końcu laboratorium. No i może masz te osiem żyć. Ale pamiętaj, te monstra, które się znajdują w tym laboratorium, nie dadzą ci fory.